Seehund, czyli Foka, mini okręt, który był praktycznie podwodnym kamikadze. Czy mini u-booty mogły odmienić losy wojny na morzu? W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku elbląska stocznia Schichau otrzymuje od Kriegsmarine zlecenie na budowę pięciuset miniaturowych okrętów podwodnych określanych również jako typ sto dwadzieścia siedem. Załoga dwie osoby, uzbrojenie dwa razy torpeda elektryczna kaliber pięćset trzydzieści trzy milimetry podwieszana na zewnętrznej szynie. Wystrzeliwujesz, ale później musisz martwić się o siebie. Okręty te były łatwe w produkcji i skutecznie mogły siać spustoszenie przy desancie. Weszły do działania jednak zbyt późno, gdy Kriegsmarine była w odwrocie i wyróżniał je wysoki poziom strat własnych załóg. Foki zatopiły osiem jednostek alianckich, tracąc swoich aż trzydzieści pięć. Do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego elbląski zakład wyprodukował sto dwa Seehundy. Produkcja trwała aż do dwudziestego drugiego stycznia czterdziestego piątego, trzy tygodnie później miasto zajęli czerwonoarmiści. Stocznia nie została zniszczona, więc po wojnie miała kompletne wyposażenie. Zostało ono w całości rozmontowane i wywiezione do Z S R R w maju czterdziestego piątego. Łupem wojennym stały się nawet zestawy podstawowych narzędzi, palniki oraz zapasy śrub. Znana na całym świecie elbląska stocznia została doszczętnie rozgrabiona do ostatniej śrubki. Materiał powstał dzięki mojej współpracy z World of Warships, nagradzanej darmowej grze wojennej online. Dzięki niej możesz poczuć się jak kapitan prawdziwego okrętu wojennego. Gra pozwala na nowo przeżyć najważniejsze momenty historii na morzach i oceanach w czasie drugiej wojny światowej. Pamiętaj także o subskrypcji kanału.